Cześć, z tej strony TraPL, a dzisiaj, jak widzicie po tytule i miniaturce tego filmu, niestety, ale drugi raz pod rząd musimy sobie porozmawiać o kolejnej tragicznej historii, która wydarzyła się na przestrzeni ostatnich dni. No bo tak, to już niestety oficjalna informacja. Zaledwie 20-letni LIL LOADED odszedł z naszego świata. I powiem wam, że w poniedziałek, w okolicach godziny 21 czasu polskiego, gdy ta wiadomość zaczęła się nagłaśniać w mediach, gdy o tym usłyszałem, to dosłownie mnie zamurowało. No bo tak naprawdę to za każdym razem, każda kolejna tego typu informacja boli równie mocno, gdy następny młody twórca z wielkim potencjałem ginie przedwcześnie. I niestety, ale w ostatnich latach coraz to więcej takich historii ma miejsce. No a kwestia Lil Loadeda jest na pewno jedną z tych najbardziej przykrych, biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności oraz sposób, w jakim to się stało, o czym właśnie dzisiaj poinformowała nas jego matka. Zanim jednak do tego przejdziemy, najpierw chciałem pokrótce przedstawić wam sylwetkę tego twórcy, dla wszystkich osób, które tego pana jeszcze nie kojarzą, bo na pewno ktoś tutaj taki się znajdzie. Tak więc LIL LOADED, ciężko mi się to mówi, ale był to twórca, który jakoś 2 lata temu przebił się na rapowym rynku muzycznym i to przebił się w dosyć nietypowy sposób. W sumie to ogólnie, jego cała historia jest jedyna w swoim rodzaju, no bo stało się to za sprawą nikogoż innego jak Tommy'ego Craze'a, którego polska publiczność może głównie kojarzyć z kanału Jet Crew, który kilka lat temu prowadził content skierowany stricte pod polską publiczność. Bo też, co nie wszyscy wiedzą, Tommy Craze urodził się właśnie w Polsce. Jednak w pewnym momencie youtuber zaczął działać na własną rękę, tworząc już content stricte rapowy na swoim imiennym kanale, który po niedługim czasie zyskał wręcz ogromną popularność na całym świecie. No i pewnego dnia, podczas jednej ze swoich sztandarowych serii na kanale, w której reaguje on na totalnie undergroundowe traki, które mają dosłownie zero, czy tam zaledwie kilka wyświetleń, podczas jednego z odcinków znalazł on właśnie w taki sposób Lil Loadeda i zaraz po publikacji tego materiału życie Dashwana Maurice'a Robertsona zmieniło się po prostu o 180 stopni. No bo jak opowiadał kiedyś w wywiadzie, położył się spać, gdy jego kawałek miał zaledwie kilkadziesiąt wyświetleń, a obudził się z milionami powiadomień na swoich mediach społecznościowych. Od rana zaczęły do niego dzwonić liczne wytwórnie muzyczne i już następnego dnia wyleciał ze swojego miasta, by podpisać swój pierwszy oficjalny kontrakt. No, szybciej to już chyba tego zrobić się nie dało. I tak właśnie zaczęła się kariera LIL LOADED. No i też wówczas wszystko wskazywało na to, że przez następne kilka lat dużo jeszcze będziemy słyszeć o tym gościu. No bo jego talent muzyczny, jego etyka pracy były niepodważalne. Na pewno raper dysponował przyjemną i unikalną barwą głosu, która idealnie pasowała pod mocne bangery. Jego umiejętności liryczne też stały na bardzo wysokim poziomie. No i wiecie, na pozór wydawało się, że gość teraz będzie po prostu żył swoimi marzeniami, że będzie teraz najszczęśliwszą osobą na świecie. Jednak, no jego historia po raz kolejny może być dla nas dowodem tego, że za tą sławą, za popularnością, za milionami dolarów na koncie bankowym wcale w parze nie idzie długoterminowe szczęście. No bo niestety, ale życie Lil Loadeda od kilku miesięcy mocno zaczęło się komplikować. Już na jesień opowiadałem wam o pewnym incydencie z jego udziałem, w którym najprawdopodobniej omyłkowo z jego ręki podczas kręcenia teledysku zmarł jego przyjaciel. Takie przynajmniej zarzuty LIL LOADED usłyszał w sądzie. I co prawda do dzisiaj jeszcze nie wiemy, czy ta historia wyglądała tak naprawdę, bo sąd miał to dopiero orzec za jakiś czas. No ale wiecie, sama śmierć jego przyjaciela, tym bardziej w tym najgorszym scenariuszu, jeżeli stałoby się to nawet przypadkowo, ale z jego winy, to na pewno była to kwestia ogromnie obciążająca go psychicznie. No i popatrzcie teraz tylko na swój ekran. Jest to właśnie ostatni wpis na instagramowym profilu rapera, który był widoczny na jego story dosłownie przez kilka minut, chwilę później oczywiście został usunięty, ale który też nosił bardzo emocjonalną i wzruszającą wiadomość, bo Lil Loaded napisał w nim: Panie Boże, proszę wybacz mi moje błędy oraz wybacz mi te wszystkie momenty, w których nie udało mi się uczynić Ciebie dumnym i być wdzięcznym za błogosławieństwa, które mi zesłałeś. Czasami linia pomiędzy byciem twardym a byciem bez serca jest bardzo zamazana. Jestem Ci niezwykle wdzięczny za to, jak daleko zaszedłem i za ludzi, których mi zesłałeś w życiu, którzy cały czas pomagali mi twardo stąpać po ziemi i być pokornym, przechodząc przez to wszystko. Kocham każdą z tych osób, które są dla mnie prawdziwe. Proszę o wejście do Twojego królestwa pomimo wszystkich moich błędów. Wiem, że kochasz wszystkie swoje dzieci i jestem gotowy, aby moje serce i dusza dołączyły do Ciebie. Więc no krótko mówiąc, jak sami słyszycie, było to po prostu pożegnanie z naszym światem, połączone z podziękowaniami i przeprosinami skierowanymi do Pana Boga. No a już zaledwie kilka dni po tym wpisie Lil Loaded zmarł i właśnie dlatego od początku wszyscy podejrzewali, że mógł on zostać sam swoim oprawcą. Dodatkowo zaraz po tej tragedii jego przyjaciel, niejaki EBK Cyrak, zaczął udostępniać masę takich wpisów na swoich social mediach, których tłumaczy to, co według niego było przyczyną tego kataklizmu i w których zdecydował się napisać takie kwestie jak: ostatni raz, jak widziałem się z nim w studio, to mi powiedział, że ktoś przerobił jego dziewczynę. Mój człowiek zabił się przez tą sukę. Nienawidzę tej dziki każdą kością w moim ciele. Nigdy jej tego nie zapomnę. No jak zresztą widzicie, było jeszcze o wiele więcej tego typu wiadomości z jego strony. W każdym razie najważniejsze jest to, że uznał on, że stało się to przez jego dziewczynę, która po prostu go zdradziła. No i powiem wam też, że w dniu dzisiejszym oficjalnie możemy też to uznać za stuprocentową prawdę, ponieważ właśnie przed kilkoma godzinami matka rapera również tę informację potwierdziła, jednocześnie zdradzając trochę więcej szczegółów i co w tej całej sytuacji jeszcze bardziej przykre, to właśnie ona znalazła martwe ciało swojego syna w ich domu. Podobno rankiem w poniedziałek, gdy wróciła z miasta do domu i weszła na drugie piętro, na samym środku holu zastała ciało swojego syna, leżącego na podłodze z dziurą w głowie. Obok niego leżał pistolet. I nawet nie chcę sobie teraz wyobrażać, przez co wtedy musiała przechodzić ta kobieta, która od razu też oczywiście wezwała odpowiednie służby, które też szybko przybyły na czas, ale no już wtedy nic nie dało się zrobić. No i mama dodatkowo stwierdziła jeszcze, że już dzień wcześniej, w niedzielę w nocy, Lil Loaded przechodził przez totalne załamanie nerwowe, właśnie z powodu tej dziewczyny. Tak więc chyba wszystko jest już jasne. No właśnie, ale teraz pytanie takie. W końcu o jakiej dziewczynie cały czas tutaj mówimy? Bo wokół jej tematu też jest teraz ogromnie wiele spekulacji w internecie. No i powiem wam teraz tak, że póki co jedyne co na 100% jest pewne w kontekście jej osoby, to to, że ma ona na imię Kendria, ale poza tym wiele więcej już nie wiemy.
Przynajmniej nie mamy jakichś w 100% potwierdzonych, legitnych informacji, bo też teraz, po tym całym incydencie, na Instagramie pojawiło się wiele nowych profili, które po prostu się pod nią podszywają i które rozprzestrzeniają fałszywe informacje. I co jeszcze w tym wszystkim najgorsze, później, po zdobyciu kilku tysięcy followersów, próbują jeszcze na tym wszystkim zarobić w postaci promowania postów. No szczerze mówiąc, nie wiem, jak człowiek może być do czegoś takiego zdolny moralnie, no ale pewnie karma do takich osób prędzej czy później wróci. W każdym razie chciałem wam tutaj powiedzieć tyle, że te wszystkie informacje, które pojawiają się teraz w internecie, wiecie, że jego dziewczyna coś tam powiedziała, że tam do czegoś się przyznała itp. itd., to patrzcie raczej na to wszystko przez jakiś filtr. Wiecie, patrzcie na to z przymrużeniem oka, bo nic jeszcze w tym temacie w 100% legitnego nie ma, a jak coś będzie, to po prostu dam wam jeszcze o tym znać. W każdym razie, odchodząc już teraz od tych wszystkich powiązanych z tym tematów, niestety, koniec końców, na początku tego tygodnia wydarzyła się kolejna tragedia na scenie rapu, która niestety, ale jest już nieodwracalna w skutkach, nie możemy w tym momencie już nic na to poradzić i tak jak w przypadku Templestona, na koniec mówiłem wam, żebyście się pomodlili za jego duszę. Tak teraz, do tego samego zachęcam was w kwestii LIL Loadeda. Naprawdę, jest to przeogromna strata dla rapowej sceny muzycznej i dodatkowo pomódlmy się może jeszcze wszyscy dzisiaj, żeby już więcej żaden młody, uzdolniony raper nie musiał przedwcześnie odchodzić z naszego świata. I wy też pamiętajcie, żeby cały czas dbać o siebie i o swoją psychikę. Nie bójcie się mówić bliskim o swoich problemach, nie bójcie się udać do specjalisty. Jak widać, u Lil Loadeda najprawdopodobniej zebrało się kilka naprawdę ciężkich przeżyć w ostatnim czasie i to wszystko skutkowało taką tragedią. Spoczywaj w pokoju, LIL Loaded, a tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.